I jak się mano, z tej strony Olek. Dzisiaj dzisiaj jest specjal trzysetnego filmu. Za niedługo wam pokażę mój pierwszy, drugi, setny, dwusetny film. Oczywiście mogłem się pomylić wcześniej. No ale, no, ale starałem się nie pomylić. Mam nadzieję, że się udało. Przy okazji udało się, przy okazji Lucy trzyma się póki co dobrze. Chociaż, no, chociaż zaprosili się, no, chociaż tutaj widać, że wyrzuciłem tych słabszych i, zapro- i, i tam nowszych. To jeszcze nie. Gdzieś, gdzieś to tutaj jest. Hmm, chyba gdzieś zapomniałem dać turę kasety członka. No faktycznie ma członka. Więc teraz ją awansuję. Będzie tylko jedna osoba z tych zadań dostał setny dowódcę. Wrzuciłem tych nieaktywnych i tych, co nie grały głównie mega świni. Leon dwa i Sanojok Friend. Jeśli Leon dwa nie będzie grał mega świni, chociaż jeden win, to pewnie zostanie wyrzucony, bo wyrzucony, wyrzucony, najmniej, najmniej nie grały będą już wyrzucane od następnej mega świni. Może to dodam, albo nie. Co od dwóch lat, a no więcej, czy dwa lata, trzy miesiące, na cztery, pięć miesięcy, blisko dwa i pół roku. Film mówi, głos się zmieni, głos no jest no zupełnie inny. Nie zupełnie, tro, nie, nie aż tak bardzo, ale trochę bardziej niż trochę był, jest zmieniony. Teraz to ba- trochę bardziej się staram o filmy, wtedy jeszcze się nie starałam aż tak bardzo. Chociaż nie wiem, od nie wiem, dwustu setnego filmu, albo chyba już nie, tak już gdzieś tak w dwa tysiące dwudziestym drugim już się bardziej starałem. Starałem. A on też pierwszy raz użył nawet dwa lata temu, to mimo to, to mimo to, to i tak, tak teraz te filmy i tak nie wychodzą najlepiej. Dobra, ale, ale teraz będziecie widzieć filmy poprzednie.
Siema, siema! Dzisiaj nauczymy się język rosyjskiego. Właśnie jest ósma Ja umiem mówić po rosyjsku, lecz średnio, no a trochę słabo mi to idzie, ale okej. To mój niestety pierwszy odcinek i mam nadzieję, że chociaż dacie dwa subskrypcje i trzy łapki w górę, a jakby cztery nawet łapki w górę, nagram język ukraiński. Może też wam się spodoba, bo nie wiem po co to nagrywam, ale... Siema, siema, dzisiaj wbijamy dwa tysiące pucharów. To trochę ciszko, a więc muszę teraz teraz głośniej. I a więc bierzemy Karla. Jak co możecie zgłośnić albo słuchawkami, bo może być lepiej. I, no i zaczynamy. Miałem też ściszenie, i tylko żeby lagi nie były. Sorry, że się spóźniłem, ale dzisiaj ja, ja a dwadzieścia dziewiętnaście tysięcy pucharów. Uf, no nie, na razie, że e, no, Filip wbija ja trzynaście tysięcy pucharów. On właśnie zaraz zacznie arenę i on będzie grał na solo i musi zająć chociaż piąte miejsce albo szóste. Te będzie miał to. To, to jego oglądajmy. I jeżeli no, no, ale jak dzisiaj trochę nas nie było znowu, wiecie, bo chciałem dziesięć tysięcy, nawet jest już nowy karnet i zobaczcie. czterdzieści osiem postaci już jest. Postaci, trzeba mieć trzydzieści karnet, żeby budza. No ale mam nadzieję, że to się spodoba. trzy tysiące pucharów wbijamy. Weźmy tak sobie, hmm, kogo tu wziąć. Hmm, myśmy zagrać dwa ręki, bo jak się mono z tej strony Olek dzisiaj jakby co? No nie, rzeczywiście. No nie chcę. Aha, będziemy robili reklamy? Nie, to nie będziemy robić. Czemu mi się wytliła reklama? Okej, może włączę net. Jak mam no, jakieś mam od mojej gry oceniać, jak bardzo je lubię i jak bardzo nie. Jakby co, to już są dwa wybrane. Najlepsze, dobre, średnie, słabe oraz dupa. dupa. Tak. Więc zacznijmy od standu. A więc nie, zacznijmy sushi. Sushi roll, mm, czy do słabych i do średnich. Na pewno nie dam do dobrych gier, lecz ale kiedybyśmy dał. Pewno nie dam do... Tam w sumie dużo się nie mawia, żebym miał to accuracy.
Z tym też gromem. Tak, wygrałem wyzwanie. Szybko jeszcze grajcie, bo zostało dziewiętnaście godzin pięćdziesiąt minut. Więc kto może, niech to zagra. Ja wygrałem ten challenge. Raz przegrałem oczywiście. Na tablecie też oczywiście wybrałem. Będziemy grać gromem, bo, bo wtedy miałem laks i nie chciałem wtedy nagrać, bo byłby trochę bez sensu odcinek. Ale zagramy też tym Dynamike'iem. Skina Dynamike'a. Bo że będziemy mieli. Aha, Edgar. Mam nadzieję, że wbijemy zaraz te pięć subskrypcji. Będzie e, odcinek specjalny. I rozwalę go? Tak. Idę im bić. Kurde, El Primo. No dobra, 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 rozwalony. Ale dobra. Ej, Colt mają, Colta mają, Colt zadaje dużo. Dobra. Mamy jakąś Shelly. Tu mamy... Nie. Nie się uciek, uciekłem. O, tu gramy. Mówię, jak to zrobić, co najmniej do piętnastej rangi zrobię. Maksa czterysta. Ej.
Rocket Field awesomeness!
Aha. No ja to biorę.
Know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, I feel like an astronaut.
Jak się mano, z tej strony Olek. Dzisiaj będę
Blokowywał Chestera. No i znowu muszę wygrać. Zadymę. Muszę wygrać. Już tutaj dwadzieścia trzy gemy. Ale ja, ale ja już wolę le, ale ja wolę ten. Teraz, więc no. Lecę. Mówię za dwa dni. Piąte, potem szóste, ale też powinno być już. Okej. A typ nie chce. Hmm. A typ chyba idzie. Czemu tam nie idzie? O. O. Serio nie dosięgłem. To co mi nie to to? To nie to no. Dobra, jestem i, i właśnie widzieliśmy poprzednie. Może, może, tak jak wcześniej mówiłem, mogłem się pomylić. Ale skoro to trzysetny film, to muszę się być dobrze, dobrze. Nie było niestety, było niestety za mało pytań na Q A. Nie, niech, niech znalazłem za dużo, gdzie mógłbym odpowiedzieć. Q A się po prostu nie opłacało. Może następnym razem, jak będzie pięćsetny film, to, to może będzie Q A. Ale póki co chciałbym zrobić, to i tak teraz to nie jest możliwe z powodu małej, zbyt małej ilości komentarzy. Chociaż po dziesięć, chociaż pod shortem, który ma dziesięć tysięcy wyświetleń, są komentarze, to żadny z nich raczej nie dam rady odpowiedzieć. A, bo chyba się nie da. No, nie nadają się do odpowiedzi, a nawet chyba są odpowiedzią. Przy okazji jeszcze, kiedy bije, raczej do końca roku wbije czterdzieści siedem ka, ale nie wbije, bije w pięćdziesiąt ka. To już gdzieś tak początek nowego roku raczej to będzie. Bo ponieważ był, nie wiem, pół roku temu, gdzieś, gdzieś tak miesiąc przed trzydzieści ka, puszowałem do trzydziestu ka. Chociaż nie, nie było tego widać, bo teraz Nie jest często, nie ma często filmów o czterdzieści sześć K, o na przykład czterdzieści sześć K, czterdzieści pięć K. Ponieważ teraz nie puszuję, a wtedy wcześniej puszowałem. Ten, a najlepsza misja w B S-ie u mnie teraz, tutaj psychic wyprzedził Hyrę, to być, no to chociażby tysiąc P L. Może się kiedyś uda. Nie wiem. Ile ma teraz spadł dwieście P L? pięćdziesiąt siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt jeden. Pewnie, żeby mieć dwieście P L, to trzeba mieć pewnie pięćdziesiąt jeden dwa K. Więc wąt-, więc, więc wątpię, że będę kiedykolwiek wtedy. Ale dobra, a to koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. A jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja już się żegnam. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.